Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiejszy film jest z gatunku nie wiadomo, czy się śmiać, czy płakać, ale chyba jednak to drugie, bo nasz cudowny rząd, tak w cudzysłowie rząd oczywiście, na czele tego w cudzysłowie rządu stoi pan Pinokio, wpadli na genialny pomysł, że ułatwią całą procedurę, te wszystkie formalności, nie trzeba będzie tego nigdzie zgłaszać, budowę schronu, ale do 35 metrów, nie musicie tego zgłaszać jako budowy, także bez problemów możemy budować schrony. Do 35 metrów, pamiętajcie, do 35 metrów. Uwaga, koszt wybudowania takiego schronu tak średnio, no to zaledwie, też w cudzysłowie, zaledwie 200 tysięcy złotych minimum, ale może być droższy, jak sobie zażyczycie jakieś tam, nie wiem, różne wstawki i dodatki, nie? Nie trzeba uzyskać żadnego pozwolenia na budowę. Moi drodzy, tak całkiem serio, to do jakich my czasów dożyliśmy? Jakie to są czasy? Ja tak sobie czasem myślę, że kurczę, może to jest tylko sen, może ja się zaraz obudzę, może ktoś mnie uszczypnie, może ja otworzę oczy i normalnie, wiecie, z ranka obudzę się i będzie wszystko fajnie, ale najgorsze jest to, że to nie jest sen. To nawet w wyobraźni jeszcze 2 lata temu to sobie myślałem, kurczę, nie, już nic gorszego, nic głupszego nas spotkać nie może przecież. No ale tutaj dożyliśmy takich czasów, że rząd ułatwia nam, uwaga, nic tylko teraz lecieć i głosować na nich. Wszak ułatwią nam budowę schronu. Schronu. Nie budowę domu, budowę czegoś tam, tylko budowę schronu. To może wprowadźcie sobie taki, teraz to, co tam wy tam wprowadzacie, jakieś plus, no to schron plus. Może jakąś dotację, moi drodzy. To nie są żarty, wiecie, to tak można sobie żartować, chichotać się z tego, śmiać, bo co nam pozostało, widząc tych nieudaczników, za przeproszeniem. Ale no niestety to ma miejsce, <laughs> zacytuję wam WPPL, jest taki portal. No wiecie, tak jednym uchem wpuszczać, drugim wypuszczać, no ale czasem coś tam napiszą, nie? Przydomowy schron. Jak wybudować? Cena i projekt. Rząd zmienił przepisy. W związku z zapewnieniem bezpieczeństwa, uwaga, bezpieczeństwa obywatelom, polski rząd, bezpieczeństwo obywatelom i polski rząd, to się jedno z drugim, jedno wyklucza i drugie wyklucza. Wprowadził nowe przepisy dotyczące budowy przydomowych schronów. Możliwość ich wybudowania nie będzie wymagać uzyskania pozwolenia na budowę. Sytuacja ta dotyczy przydomowych schronów i ukryć doraźnych, których powierzchnia nie będzie większa niż 35 m2. No to fenomenalnie. Ja bym chciał zobaczyć ich schrony. Czy ich schrony są w Polsce, czy w jakichś innych państwach? Wiecie, oni kiedyś wpadli na taki pomysł budowy centralnego portu lotniczego, jakiś tam węzeł, komunikacja. Ludzie tego nie chcą, bo robią protesty różnego typu i pikiety, no ale oni tam sobie wpadli na ten pomysł. Mi się wydaje, że to też pod to, nie? Żeby tak szybciej się ewakuować. W Rządowym Centrum Legislacji opublikowano projekt zmian w prawie budowlanym. Jednym z najważniejszych zapisów jest wprowadzenie możliwości wybudowania przydomowych schronów I ukryć doraźnych. Nie, to nie jest żart, moi drodzy. To jest końcówka października 2022 roku. Ja wam czytam o ułatwieniach w budowie schronu. Zobaczcie, jakie czasy nienormalne. Takie rozwiązanie ma zabezpieczyć Polaków przed ewentualnym nagłym zagrożeniem. Ale po co nam sprowadzać na głowę jakiekolwiek zagrożenie? My sobie chcemy żyć normalnie, my sobie chcemy żyć bezpiecznie, w pokoju, normalnie z sąsiadami, jak przyjaciele z całym światem. Przeciętny człowiek nie chce się ukrywać w schronie, nie chce być niepewnym, nie chce się bać wyjść na ulicę gdziekolwiek. Przeciętny człowiek chce żyć, chce być szczęśliwy, chce się uśmiechać, chce być bezpieczny, ale w tym, co było, w tym bezpieczeństwu. Wy nie musicie nam zapewniać bezpieczeństwa. Nagle najpierw nam sprowadzacie zagrożenie, a później nam dajecie parasol taki bezpieczeństwa w postaci budowy schronu. Wy najlepiej w ogóle się nie mieszajcie do polityki, do geopolityki, do działań militarnych. Ich by nie było, gdyby nie wasza szajka. Ich by nie było. My byśmy sobie żyli jak normalni ludzie. Ludzie by sobie żyli, nie byłoby tych problemów, a wy nam teraz radzicie, jak sobie ułatwić życie i uwaga, zaraz będą niektórzy Polacy wdzięczni, że oni mogą sobie wybudować schron. Schron, tak, nie dom. Co tam? Domu nie ma czym ogrzać, ale co tam, to jest nieważne, to jest nieważne. Ważne, że schron będzie stał gdzieś tam w ogródku, nie? A ciekawe, czym go ogrzejemy. Przydomowy schron, przepisy. Na temat stanu obrony cywilnej w Polsce mówi się coraz więcej. Komendant główny, uwaga, Państwowej Straży Pożarnej, generał brygadier jakiś tam pan Bartkowiak Andrzej, pod koniec czerwca przedstawił dane na ten temat. Z podanych informacji wynika, że w Polsce jest 62 tysiące schronów, które pomieścić mogą około 1 300 000 ludzi. Oznacza to, że podczas nagłego zagrożenia bezpieczne schronienie uzyskać może tylko 3,5% populacji, więc oni chcą to zwiększyć, nie? To jest fajne, że wy troszczycie się o Polaków. Ktoś mógłby powiedzieć, no ale to fajnie, no bo to jednak jest bezpieczeństwo, tam wiecie, w kraju na i, w krainie tam nad Morzem Śródziemnym, tam na Bliskim Wschodzie, tam oni mają schrony, każdy ma w domu schron. Teoretycznie fajna rzecz, no bo jesteście bezpieczni, ale oni tam mają swoją jakąś tam fazę, nie? Tam swoje mają problemy, ale my w Europie chcemy żyć normalnie. My nie potrzebujemy konfliktów, żadnych konfliktów. My, gdybyśmy my rządzili, my zwykli ludzie, to byśmy mogli sobie podróżować gdzie chcemy i by nas było stać i we własnym domu czulibyśmy się bezpiecznie, a wy, wprowadzając jakieś tam pomoce w budowie schronu, bierzecie pod uwagę, że przeciętny obywatel nie będzie się czuł bezpiecznie. No bo po co mu schron?
Żeby sobie tam spędzać popołudnia, wieczory, z nudów tam iść? Nie. Po to, że wy doskonale wiecie, że coś może być. Wy to doskonale wiecie, ale wam tam włos z głowy nie spadnie. Ależ gdzie? Ale jak włos? Jaki włos? Przecież oni już są dawno zabezpieczeni. Ja dzisiaj widziałem taki filmik. W Katowicach na Śląsku ci związkowcy chcieli zamurować wejście do tego biura poselskiego Morawieckiego. No takie rzeczy mają teraz miejsce. Ja się wcale nie dziwię. Wcale się nie dziwię tym panom, którzy chcieli to zrobić. A oni jeszcze zapowiedzieli, że pójdą po tego pana, tam go będą szukać w Warszawie. Ja też się wcale nie dziwię, bo ludzie są już po prostu wkurzeni. Ludzie już mają dość. Żaden przeciętny Polak nie chce schronu za 200 tysięcy, bo nawet go nie stać na to. Przeciętnego Polaka, przepraszam, już nawet teraz nie stać na masło prawie, a wy jakieś pierniczycie, głupoty opowiadacie o schronach. Tylko nas kolejne straszenie, bo przeciętny Polak to sobie pomyśli, kurczę, jakieś schrony, to na pewno coś będzie i już się boi. Przez właśnie coś takiego, przez takie herezje, takie pompowanie balonika, nie? Pompowanie balonika i przygotowywanie. A teraz czyja to jest wina, że jest zimno? Ano jednego delikwenta, tak to Morawiecki ostatnio powiedział, jeden jest winny, tylko jeden, nie on, nie w Polsce. To nie Polska jest winna, że w Polsce drogie jest wszystko, to nie. I teraz będą jeszcze karać, nie? Jak ktoś powie inaczej, nie po ich myśli, no to jeszcze dostanie bęcka. No niestety takie czasy. Także jak ktoś chce sobie budować schron tam, nie wiem, w Polsce może są jacyś wierni, wielcy wielbiciele tych ludzi, tych polityków, no to sobie budujcie, weźcie jeszcze kredyt. A, bo może jeszcze teraz banki, słuchajcie, bo to może być teraz taka akcja narodowa. Banki będą dawały nisko oprocentowane kredyty. Nie we frankach, w złotówkach, a najlepiej to w dolarach, na budowę schronu. Będą takie, no, trochę mniej oprocentowane, nie? Ze stałym nawet procentem, czyli stała rata przez 40 lat na wybudowanie schronu. No, może tak być. Znając życie, można już się spodziewać wszystkiego. No, dożyliśmy takich czasów, że naprawdę jutro można się spodziewać wszystkiego, dosłownie wszystkiego. Wszystkiego tego, o czym nawet byśmy nie pomyśleli w żartach jeszcze parę lat temu. Dobra, <clears throat> zobaczcie, aż mnie chrypka złapała. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. No i jak ktoś chce, to może budować, no. To nie moje pieniądze, nie moja sprawa, ale lepiej chyba sobie wybudować dom. Albo go wyremontować, albo go ogrzać, albo cokolwiek. Tylko czym ogrzać? Kraina leżąca na węglu nie ma węgla. To znaczy ma węgiel pod ziemią, no ale oficjalnie nie ma. My musimy importować jakąś glinę, jakieś węglopodobne produkty. Kiedyś była jakieś coś tam czekoladopodobne, no to teraz mamy węglopodobne. No.
Kolor podobny, tam czekoladka bardziej taka brązowa, tutaj węgiel innego koloru. Oczywiście takie czasy, wiecie, że nie wolno nawet tej nazwy, tego koloru <laughs> powiedzieć. No zobaczcie, no totalne wariactwo, nie? Nawet nie można używać jakichś tam określonych, dobrych słów, takich, no węgiel jaki ma kolor. No każdy wie. No powariowali, naprawdę, ten świat zwariował. Ci tutaj mówią o jakichś schronach, tutaj nie można mówić tego. No przecież to jest totalne wariactwo. No jak tutaj żyć, jak tutaj funkcjonować, jak robić filmy. Filmy jak filmy, ale też jak żyć normalnie. Przecież was to pewnie już denerwujecie się, jak wychodzicie z domu i widzicie to dziadostwo, ten cyrk cały. To przecież to jest jakiś cyrk. To jest naprawdę cyrk. A schron jest taką wisienką na torcie tego cyrku. Po prostu totalny odlot już. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć. Napiszcie swoje zdanie. Pa, pa.